Trochę to dziwne, prawda? Nieważne. Obejrzę i będę mogła wyrazić opinię. Dawno nie widziałam żadnego horroru, który byłby w stanie mnie przestraszyć. Może pozytywnie się zaskoczę. To była ostatnia wiadomość, jaką Lacey wysłała do mnie przed jej zaginięciem. Wiem, że to głupie, ale nienawidzę się za to, że czegoś nie zrobiłem. Że jej nie powstrzymałem. No ale skąd mogłem wiedzieć? Nie mogłem przecież przewidzieć, że tak to się skończy. Ten film, czy cokolwiek właściwie to jest, dotarł do naszego małego miasteczka kilka dni temu. Dwanaście osób zdecydowało się kupić na niego bilety. Teraz dwanaście osób gdzieś zaginęło. Wśród nich jest moja dziewczyna, Lacey, z którą jesteśmy razem od ponad dwóch lat. To była ta jedyna. Nasza przyszłość wyglądała obiecująco. Mieliśmy tyle cudownych planów. Mieliśmy. Aż pojawił się ten cholerny film, mister Blank, Pan Pusty. To nie jest jeden z tych klasycznych przypadków zaginięcia osób. Wszystko w tej sprawie sięga znacznie głębiej, dodatkowo żadne z poszlak i szczegółów po prostu nie mają sensu. Mniej więcej udało mi się ustalić chronologiczny ciąg wydarzeń i odkryć kilka ważnych detali. Zakup biletów na ten film możliwy był tylko w jednym z trzech kin, które znajdują się w naszym miasteczku. To konkretne kino oddalone jest o około dwadzieścia pięć minut spacerem od mojego domu. Nie można ich było nawet kupić online, na stronie internetowej kina. Należało osobiście pofatygować się po bilet do jednej z kas. Film nie miał wcześniej zaplanowanego harmonogramu wyświetlania. Nie był przewidziany wcześniej w repertuarze. Nawet pracownicy kina nie mieli pojęcia o tym, że w ogóle będzie wyświetlany. Po prostu przyszli do pracy i zauważyli go w dziennej rozpisce. Zastąpił jeden z filmów, który miał być wyświetlany o siedemnastej trzydzieści. Nie podważali tego, bo też po co. Seans odbył się tylko jeden raz. Właśnie tego dnia dokładnie o siedemnastej trzydzieści. W kinie nie było tłumów, ale nie było też pusto. Oczywiście większość ludzi nie zdecydowała się na tę pozycję. Informacji o niej nie było właściwie wcale. Dlatego w gronie osób, które zakupiły bilety, było raczej więcej ludzi młodych, których zachęcił tajemniczy tytuł.
Film trwał około godziny i dziesięciu minut, razem z reklamami i napisami końcowymi. Dość krótko, jak na film wyświetlany w kinie, prawda? O osiemnastej czterdzieści jeden z pracowników wszedł do sali, by rozpocząć sprzątanie. Jego oczom ukazały się zupełnie puste rzędy krzeseł. Opakowania po popcornie i napojach walały się po całej sali. Brak śladów krwi czy walki. Nikt nie opuszczał i nie wchodził do sali w trakcie trwania seansu, co potwierdziło nagranie jednej z kamer. Film rzekomo nie ukazywał nic innego poza czarnym, statycznym obrazem. Tak przynajmniej powiedziano. Jednak mam przeczucie, że pewne szczegóły pominięto. Jeszcze dziwniejsze jest to, że przesłuchiwany pracownik kina, od którego te informacje pochodziły, obecnie również uznany jest za zaginionego. Dodatkowo udało mi się dowiedzieć, że zaraz po jego przesłuchaniu wystąpiły u niego objawy katatonii. Menadżer kina, który nie przywitał się z pracownikami tego ranka, jak to miał w zwyczaju, został znaleziony martwy w swoim biurze. Na jego szyi widocznych było kilka ran zostawionych przez zapięcie do roweru, którego prawdopodobnie użyto do jego uduszenia. Trzy tygodnie przed tymi wydarzeniami kino zatrudniło nową osobę. Pracownicy opisali go jako cichego, ale miłego faceta. Pracował w dzień incydentu. Zgadliście, on też zaginął. Jest też podejrzanym numer jeden w śledztwie. Według mnie osądzają go chyba zbyt pochopnie. Nie podważam tego, że mógł mieć coś z tym wspólnego, ale cała ta sytuacja jest na tyle skomplikowana i złożona, że nie da się teraz stwierdzić, czy to on za tym wszystkim stoi. Kilka dodatkowych szczegółów. Żadna taśma czy kopia filmu nie została znaleziona. Służby nie poczyniły żadnych postępów w poszukiwaniach osób zaginionych. Wygląda to trochę tak, jakby się nawet nie starali. Lokalny komisariat policji podejrzanie milczy o całej sprawie. Mam wrażenie, że nie chcą, aby ktokolwiek pytał, czy o niej rozmawiał. Kiedy zacząłem na nich naciskać, chcąc poznać więcej szczegółów, praktycznie zagrozili mi aresztowaniem. Ostatnio w pobliżu kina i jego najbliższego otoczenia parkuje duża liczba samochodów z przyciemnianymi szybami. Widuję je też blisko mojej okolicy. Tak wygląda sytuacja. Nie mogę się na niczym skupić. Mój mózg dosłownie rozpada się na kawałki. Lacey musi gdzieś tam być, prawda? Nie można się tak po prostu rozpłynąć w powietrzu. No i o co chodzi z tym cholernym filmem mister Blank?
Boże, na samą myśl o tym wszystkim zaczyna boleć mnie głowa. Żal, który początkowo czułem, ustąpił miejsca zdezorientowaniu i złości. Chyba zacznę po prostu szukać odpowiedzi na własną rękę. Nie będę jednak robić tego samodzielnie. Rose, najlepsza przyjaciółka Lacey i Mike, jej brat, są tak samo zdeterminowani, żeby odkryć prawdę. Przynajmniej nie zaczynam od zera. Mam już dwa potencjalne tropy. Jeden to raczej strzał w ciemno, ale drugi jest już bardziej konkretny. Zacznę może od tego pierwszego. Przypomniałem sobie, że kilka tygodni temu mój młodszy brat opowiadał mi historię o dziwnym panu, którego postać wystrugana została na jednym z drzew. Dookoła postaci wielokrotnie wyryte zostało słowo przestań. Nie wiem dlaczego, ale czuję, że może mieć to jakiś związek ze sprawą. Być może się mylę, zobaczymy. Na drugi trop trafiłem, kiedy starałem się znaleźć jakieś odpowiedzi w internecie. Dodałem kilkanaście postów dotyczących tego filmu na forach, które uznałem za powiązane z tym tematem. Przez dłuższy czas nie było żadnej odpowiedzi. Aż w końcu odezwał się do mnie ktoś, kto rzekomo posiada jakieś informacje, które mogą mnie zainteresować. Na szczęście znajduje się on tylko trzy godziny jazdy stąd i zgodził spotkać się ze mną w połowie drogi. Czy to zły pomysł? Pewnie tak. Czy będę zadowolony z tego, co odkryję? Pewnie nie. Ale myśl o tym, że Lacey jest gdzieś tam teraz, w Bóg wie jakiej sytuacji, po prostu nie mogę tego znieść. Nie pozwolę, żeby to tak się skończyło.